Całe życie patrzę, jak z plaż robią wysypisko. Odkąd jestem hydrologiem, widzę, jak zamieniają rzekę w ściek.
Trwają poszukiwania znanego społecznika i hydrologa doktora Wiesława Rzecznego. W akcję włączyli się warszawscy wodniacy. Jaka jest szansa na odnalezienie doktora żywego?
Szanse są nikłe, ale robimy wszystko, co w naszej mocy.
Miejmy nadzieję, że ta historia dobrze się zakończy. Panie dyrektorze, doktor Wiesław Rzeczny walczył o przywrócenie dzielnicy Wisła dawnej świetności. Można tak powiedzieć, prawda?
Rzeczny to ta osoba, dzięki której Warszawa zwróciła swoją twarz w stronę rzeki. I dla Warszawy, i dla Wisły byłaby to olbrzymia strata, gdyby doktor Rzeczny się nie odnalazł.
Nigdy nie znaleźli mojego ciała. To, co wypełzło na brzeg, nie było już mną.
Wisław?
Nie słuchali mnie, kiedy mówiłem, że ten syf w końcu do nich wróci. I wrócił.
Tato, zobacz!
Na nadesłanym przez telewidza zdjęciu ta tajemnicza postać to Wisław, o którym huczą warszawskie plaże, bo od kiedy się pojawił, to śmiecący plażowicze nie mają lekko. Tak, tak, Wisław czuwa.
W świetle najnowszych doniesień o Wisławie, nie boi się pan tak pływać?
Nie boję się. Ja sprzątam po sobie, wszystko jest w porządku.
Co, wyjdzie, przyjdzie, zjemie? Tak? Nie, tam panie.
Potrzebujemy takich bohaterów jak Wisław, żeby dawali nam dobry przykład. Wisław, kocham cię!
Trudno powiedzieć, czy Wisław rzeczywiście istnieje, czy to tylko miejska legenda. Jedno jest pewne, na tej plaży zdecydowanie czuć jego obecność.
Oczyście swoje rzeki! Wisław nadchodzi!
Czuły Wisław! Zemsta Wisława?
Daj ty Wisław! Ja coś podglądałem!
Cała Warszawa kocha Wisława!
Ta dzielnica potrzebuje bohaterów. Bez nich zmieni się w rynsztok. Czas pokazać śmieciom, gdzie ich miejsce.